Słuchajcie, w życiu każdego youtubera prędzej czy później przychodzi taki moment załamania, taki moment kryzysu, moment, w którym musi podjąć pewne decyzje, które są dla jednych zaskakujące, dla innych oczywiste, dla niektórych będą ucieszające, a dla niektórych będą dołujące. No i niestety, ale no usuwam kanał. Nie no, nie usuwam kanału, ale dzisiaj będzie o tym trollingu PewDiePie'a, który zrobił, więc oglądajcie. Hej, witajcie w kolejnym odcinku szósta trzydzieści, tygodniowa przerwa, ale już wracamy, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Kontynuujemy, wiem, że części z osób nie spodoba się to, że jest to w pewnym sensie clickbaitowy tytuł, ale dzisiaj o tym również będę rozmawiał, o tym jak YouTube się zmienia, o tym co zrobił PewDiePie i moi drodzy, chętnie poznam wasze opinie, bo właśnie chciałbym, żebyście wy troszkę opowiedzieli, jakie wy macie stosunki do tego, co dzieje się teraz na YouTubie jako widzowie. Ale zacznijmy od tego, że te parę dni temu PewDiePie ogłosił, że będzie usuwał kanał i wtedy stała się burza na YouTubie, na Facebooku zawrzało i ludzie zaczęli komentować, że ej, PewDiePie, kanał, który jest największy na świecie, pięćdziesiąt milionów subskrypcji, za niedługo mu wybije, tam brakowało chyba wtedy jakieś siedemset czy osiemset tysięcy subów, a to jest całkiem sporo. I powiem wam, że udało mu się uzyskać tą liczbę subskrypcji w zaledwie chyba trzy dni od momentu, kiedy nagrał film, więc bardzo, bardzo szybko. No i wzbudził pewną kontrowersję, ponieważ powiedział, że YouTube tak bardzo się zmienia, tak bardzo teraz promuje filmy, które są gdzieś wrzucone trzy lata temu, dwa lata temu, po prostu te stare filmy, mimo że YouTube twierdzi, że nie, nie zmieniał nic w algorytmie. No i generalnie postanowił, że usunie kanał na pięćdziesiąt milionów subów. Nie powiedział, jaki kanał usunie, a ludzie myśleli, że chodzi o główny kanał. No i tutaj pojawiły się spekulacje różnego rodzaju. Ja nie będę wam całej historii tutaj opowiadał, bo to nie ma sensu i też część z osób, która to zna, raczej nie będzie tego chciała słuchać, ale po prostu PewDiePie usunął kanał, ale kanał, który założył w październiku, jeżeli się nie mylę, i który po prostu sobie tak o założył, nazywał się Jacksepticeye dwa i on go usunął. On go usunął już nawet o godzinie dziesiątej Wtedy, kiedy miał usuwać swój główny kanał, mimo że miał zaplanowane na osiemnastą polskiego czasu streama charytatywnego na swoim kanale, no ale to tam mniejsza o to. Generalnie chodzi o trolling, który zrobił. Dało mu to naprawdę dużo subskrypcji i pokazał problem, który panuje na YouTubie. I dużo YouTuberów faktycznie zaczęło wypowiadać się w tej sprawie. Nawet ja, zobaczcie, e, nagrywając ten materiał, mam tutaj jakiś przekaz dla was, że YouTube się zmienia. YouTube zmienia się w tę złą stronę z tego względu, że właśnie promuje clickbaitowe filmy, właśnie, że promuje te filmy, które gdzieś tam oglądają się bardziej, bo są cycki, bo są, na przykład jest jakiś pornol, jest coś, co po prostu przyciąga waszą uwagę i w jakimś stopniu klikacie to, żeby to obejrzeć. A niekoniecznie docenia YouTube te filmy, które mają jakiś sens, które mają jakiś przekaz, gdzieś, gdzie został włożony duży wkład pracy w przygotowanie filmu i te filmy są gdzieś pomijane. I PewDiePie sam zauważył problem, że też wyświetlenia troszkę spadły i te filmy proponowane są też w mniejszym stopniu w polecanych. I tutaj, moi drodzy, nasuwa się pewien, pewien fakt, że YouTube też usuwa subskrypcje, co jest dosyć dziwne. Powiedzcie mi, czy kanały, które oglądacie, albo na przykład mój kanał, jeżeli oglądacie, czy YouTube usunął wam subskrypcję i na przykład wchodzicie na YouTube pewnego czasu i nagle pyk, patrzycie, ale kanał, który oglądacie systematycznie, nagle nie ma na nim subskrypcji. Tak po prostu, z dupy. No, powiem wam, że to jest dziwne i YouTube teraz, z racji, że się tak bardzo zmienia, no to dużo YouTuberów też prosi o to, żeby klikać w dzwoneczek. Na dole, tutaj, jak sobie zobaczycie, jest subskrybuj. Takie czerwone. Jak jeszcze nie kliknęliście, to kliknijcie, a jeżeli kliknęliście już, to tam jest taki dzwoneczek. Kliknijcie proszę ten dzwoneczek i zaznaczcie, że chcecie otrzymywać powiadomienia. To wtedy, kiedy ja prześlę film, dostaniecie na przykład powiadomienie na telefon, czy też gdziekolwiek indziej, że przesłałem film. To się bardzo przydaje, powiem wam, bo YouTube zmierza w tym kierunku, że za niedługo będzie tak jak na Facebooku. Macie powiedzmy sto tysięcy fanów, ale żeby dotrzeć do tych stu tysięcy fanów, będziecie musieli płacić za zasięg, co jest zupełnie chore. Więc YouTube, idziesz w złą stronę. Jestem ciekaw, czy teraz powstaną jakieś akcje na YouTubie podobne do tej, którą zrobił PewDiePie, bo poprzeczkę ustawił naprawdę wysoko. Zanim ktoś ją przeskoczy, no to minie pewnie troszkę czasu, ale fakt faktem koleś zasłużył sobie na te pięćdziesiąt milionów subów. Przykładowo właśnie tą akcją pokazał, że to, co zyskał, naprawdę ma jakikolwiek tutaj sens. I teraz, moi drodzy, jaki wy macie stosunek do tego, jak YouTube się zmienia? Czy zniechęca was to w jakimś stopniu do oglądania filmów? Czy macie jakiś stosunek do tego, że was na przykład to nie obchodzi? Jestem ciekaw waszych komentarzy, które napiszecie, mam nadzieję, poniżej. Możecie się rozpisać, naprawdę, możecie usiąść te dwie minuty, napisać taki sensowny, mega duży komentarz, na który ja postaram się odpowiedzieć, jeżeli będzie na przykład, nie wiem, skierowany w moją stronę. Nawet taki, który, ej Žižej, to legenda, że odpisujesz, postaram się również odpisać. Serio.
I pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Zostawcie łapki w górę, jeżeli wam się temat podobał. No i proponujcie wasze tematy, chyba że macie jakieś tematy kontrowersyjne, albo macie jakieś nagrania kontrowersyjne, które mógłbym wrzucić do szóstej trzydzieści. To wysyłajcie mi na maila albo na fanpage'a. Na dole jest fanpage, tam możecie kliknąć i lubię to również, bo zbie-, zbie-, bo zbliżamy się do stu tysięcy polubień, więc mam nadzieję, że za niedługo te sto tysięcy polubień pyknie. Tymczasem ja wam życzę miłego poniedziałku i trzymajcie się ciepło, cześć, do następnego odcinka. Pa, pa!